No, dzień dobry, witam wszystkich. Kolejny dzień. Wczoraj już na wszystkie trawy zostało wylana gnojowica. I dzisiaj stwierdzam, że lecimy kolejną dawkę na kukurydzę. Wywieziemy to. Trochę tam zostało, także można wywieźć. I dzisiaj od razu kolejny raz uprawi. Mamy dzisiaj 1 kwietnia. Także no ponad miesiąc przed siewem, bo planuję tak początek maja zasiać. Muszę jeszcze też zamówić sól potasową, bo tak zamawiam, zamawiam i za każdym razem zapomnę. Także zaraz się za to wezmę. Się zamówi i się wywiezie też, bo to już trochę wcześniej powinno się wywozić, ale już tam lepiej późno niż wcale, jak to mówią. No, jadę już z czwartą beczką. Brat właśnie wyjeżdża, także będzie już uprawione. Mam zrobione 70 arów. Leję trochę więcej z tego względu, że no to jest trochę rzadkie, rozcieńczona gnojowica. Także stwierdziłem, że po prostu trochę więcej poleję. I już obornika, nie wiem, chyba nie będę dawał pod kukurydzę, bo to by trzeba było znowu na głęboko uprawić. Teraz na płytko uprawiamy pod tą gnojowicę. Także chyba zostawię tylko gnojowicę, obornika już nie będę dawał. No, brat już tutaj mnie wpuścił, bo ja trochę szybszy jestem. Także no, jedziemy. Ogólnie nie jeżdżę na nawigacji, bo muszę niezłe nakładki robić, zwiewa wiatr. Także jadę, tak jak tu ostatnio było widać skraniec beczki, no to jadę tutaj kołem praktycznie na tym, co już wylane. Bo tutaj wiadomo, jeśli wiatr pociągnie, no to sporo, no tu mało dojdzie, także nakładam trochę. Brat już jeździ, trochę się kurzy, ale tragedii też nie ma.
Widać, wilgoć w ziemi jeszcze jest. Teraz dajemy tą gnojowicę, no to też jest jakaś tam dodatkowa wilgoć. A uprawiamy dlatego, żeby pozbyć się tej trawy tutaj. Na tym polu, bo tu jest po mieszance gorzowskiej, ta trawa ciągle trzyma, odrasta i uprawiając ograniczamy tą trawę. No jeśli chodzi o ekologiczne sposoby, to jest jedyny sposób, żeby to tak zrobić. Także no, brat tutaj uprawia, a ja mam telefon. O, zestaw ładnie się prezentuje. Co najważniejsze, daje radę. A, mam pusto, także kończymy. Z czwarta beczka, mamy hektar zrobiony, także beczka na hektar wychodzi. A mamy tutaj 2,88, także te 12 beczek myślę, że będzie. No. Także co? Lecimy.
Hello, this is Jim Horman with Horman Soil Health Services. Today we're going to do a presentation on getting started with cover crops. Here's just a quick overview. This is what we'll be talking about. We're going to discuss some of the summer or warm
Mi się śmiać chciało, bo tutaj ludzie z dziećmi spacerują. Jest taka mała dziewczynka, nie wiem ile mogła mieć, z 5-6 lat. I przechodzi i... <laughs> Ojo. No śmierdzi, no co zrobić, ale tutaj uprawiamy, także nie będzie aż tak dużo śmierdziało. O. Mówię, tu przy tym Fordzie naklejka przy masce się odkleja. Trzeba by było coś z tym zrobić. Naprawdę z tymi naklejkami fajnie wygląda, a tu kurde szkoda, że tak się odkleja to. No tam przy tej masy jest, jak się rozgrzeje ciągnik, mega gorąco i naklejka puszcza, niestety. No w sensie klej się topi i puszcza cała naklejka.
Bo przeważnie stoi w środku, także od pogody to raczej nie jest. Z tego względu z drugiej strony ładnie się trzyma, jest ok. No mówię, tutaj już mamy 2,30 hektara zrobione, takie 80%. No sporo beczek tu idzie, ale mówię, chcę wam udowodnić, że kukurydza w ekologii da się to zrobić. Już kiedyś to robiłem, tylko że szkoda, że tego obornika nie mogliśmy dać wcześniej. No ale co zrobić, nie wszystko idzie się przewidzieć. Nie wszystko przewidzimy, no nie wszystko idzie przewidzieć. Stało się, no to nie wiem, no lejemy gnojowicę. Gnojowica też dobry nawóz. Wprowadzamy jakąś tam wilgoć jeszcze do ziemi, chociaż nie wiem, czy to aż tak, czy to coś w ogóle daje, ta wilgoć gnojowicy. Coś powinna, no. Z tej strony o wiele lepiej ciągnik wygląda. Kurzy się, ale no tu za kultywatorem widać, że jest wilgoć. Także no wierzchnia warstwa po prostu przeschła. O, ciągnik naprawdę ładny jest. Skręcamy. Myślę, że jeszcze dwie beczki i będzie po robocie. Chociaż może nawet jedna beczka. Zobaczymy. Myślę, że dwie zrobimy. Tu z brzegu pojadę trochę wolniej, żeby naprawdę ładna kukurydza była. <laughs> No. Najważniejsze, że ta trawa zostanie znowu uprawiona. Trochę mleczy też widziałem. W sensie mniszka lekarskiego widziałem, też było sporo tutaj. A już teraz tak za bardzo nie widać. Gdzie nie, gdzie tylko, ale... O, mówię. Tutaj, gdzie ma być ten no-till kukurydza, już wszystko ładnie rośnie. Nie wiem, czy może nie ten. Nie lepiej byłoby Tutaj skosić mulczerem, żeby to takie duże nie rosło, albo wcześniej spryskać. Jeszcze zobaczę, jak to będzie za tydzień, dwa wyglądać. Chociaż za tydzień, dwa to już będziemy pryskać to, także myślę, że zostawię to, nie będę nic robił. Też mówicie, że... A, już jest pusto. Ogólnie mówicie, że dużo wilgoci się wyciąga. No ale tutaj podsiąkanie ziemi też przez to, że te korzenie będziemy mieli, to podsiąkanie wody gruntowej też będzie lepsze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Także no. Ogólnie już dosyć duże to rośnie. Ale jak na razie to wilgoci jeszcze jest. Także wydaje mi się, że będzie dobrze. No i dobra, mamy koniec. Kurde, ale mrzawka taka <laughs> gnojowiczna poszła. Końcówkę miałem parę. To mi zostało, to wylałem tutaj na końcówce. Tutaj rzepak. Skąd ten rzepak w ogóle tutaj się bierze? Nie wiem. No, tak to wygląda tutaj. Źle nie wygląda. Jak wygląda sytuacja tutaj? Jakąś wilgoć jeszcze mamy. O kurde. Jak widać jest wilgoć, ale... Wilgoć jest. Także jeśli o to chodzi, to na razie jeszcze w miarę okej. No tutaj grzebniemy i mamy wilgoć. Chyba robotę dobrą robi.
To widać, mamy wzruszone te wszystkie rośliny tu. Mniszek lekarski. Wszystko to się budzi do życia. O, tutaj brat ostatni przejazd. Będzie miał zrobione, nie wiem czy poprzeczniaki jeszcze do zrobienia pewnie ma. Tak się zastanawiam, czy może włóką jeszcze nie przyjechać. Tak w połowie kwietnia. Na pewno grabkami jeszcze przyjadę, żeby pograbić trochę. No widać zachwaszczenie coraz mocniejsze tutaj. Jest tych chwastów trochę. No ale mówię, wilgoć jeszcze jest. Dobra, brat już poprzeczniak robi. Także ja już też się będę zwijał. Zobaczcie. Grzebnąłem tylko trochę i wilgoć jest na wierzchu. Zobaczymy, no. Na razie ciężko powiedzieć. Zobaczymy w dniu siewu, jak będzie. Jak będzie twarda ziemia, że siewnik nie będzie mógł wejść, no to uprawię tutaj, ale wolałbym nie uprawiać. Zobaczcie. Dżdżownica. Życie jest.
No. Zobaczymy. Zobaczymy. Jadę do domu. Jutro myślę, że z krowami to jutro wyjdziemy, bo i tak już jest późno. Nie ma sensu. Jutro wszystko przygotuję sobie, pastwisko. I ruszymy z tematem. Jeszcze może pojadę tutaj zobaczyć, bo to jest jedno pole dzierżawa. Już jest szósty rok lucerny i tak nie wygląda, żeby wschodziło. Także pójdziemy na chwilę zobaczyć. Bo prawdopodobnie jak tutaj nie ma lucerny, no to jest taki plan, żeby przesiać to trawą. W sensie uprawić i zasiać trawę. To jak wygląda? Tu jaka trawa, czy co to jest? Musiało zwiać komuś rzepak. A, tu urwałem korzeń. A, chorowity korzeń był. Także pójdziemy dalej w pole. Spróbujemy wyrwać. Wychodzi. Zobaczcie. Dżdżownice. Ale mnie to najbardziej fascynuje, jaka grudkowata ziemia tu jest. Pełno grudek. Ziemia nie jest twarda. Da się palca wbić. A teraz idziemy zobaczyć tutaj. Po drugiej stronie. Czy jest tu lucerna, czy zamawiać siew trawy. Coś tak mi się wydaje, że siew trawy trzeba zamawiać. Aczkolwiek trzeba zamawiać siew trawy. No, nie wiem, zobaczę do pierwszego pokosu, jak to będzie wyglądać. Mocne zachwaszczenie tu na pewno jest. Ale lucerna też jest. Lucerna też jest. Na ogół zachwaszczenie później ginie.
Przy lucernie. No jest lucerna. Chyba że poczekać ten sezon jeszcze i po prostu zasiać tutaj żyto na koniec roku, na jesieni. Przeczekać ten sezon, bo lucerna widać jakaś tu jest. Także jeszcze poczekam. Jeszcze poczekam, bo tu w miarę gęsto jeszcze ta lucerna widać jest. Zachwaszczenie to też nie jest taki problem, bo skosimy i nie będzie widać po ten. I po chwastach nie będzie nic widać, także no chyba że będzie bardzo źle, no to jeszcze przesiejemy trawą. Ale to już się zobaczy w pierwszym pokosie. Pierwszy pokos tak planuję początek maja robić. Także zobaczymy, jak to będzie. A na teraz kończymy. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć.